Previously on LabTrekking Channel.
Tak się składa, że jesteśmy w Czechach.
A idziemy razem na ognicho, no. Tam jeszcze śnieg leży. Zobacz, Radziu, wariacie. Pięknie, nie?
Lab trekkingowy podcast, lecimy?
No.
No i co tam u ciebie?
Wszystko dobrze. Jak zawsze, nie narzekam.
Dziękujemy, zapraszamy na następny odcinek.
Harpeno!
Idziemy, idziemy chwilkę asfaltem, zaraz schodzimy na szlak. Z Duby wychodzimy sobie. Dzisiaj różnymi szlakami sobie dotrzemy na super miejsce noclegowe.
Byliśmy na obiadku, na piweczku, bez alkoholu. Ja akurat kofolka i podwójne espresso. Nie wiem, czy to widzicie, ale to jest czaszka zła. Tam u góry widać dwoje oczu. Te dwie dziury na dole to jest otwór gębowy i tam też widać taki nos tak bliżej dołu. Ta czaszka jest zniekształcona, ale to jest na pewno czaszka zła.
Okej. Opinia ekspercka. Słuchajcie ekspertów.
Masakra. Masakra. Spać tu strach, tu spać.
Idą nasze zguby. Fit sylwetka. Koko nie odpuszcza na krok swojego wiernego pana. Oboje są sobie wierni. Jest tu miłość obustronna. No, mieliśmy całkiem niezłe podejście, troszkę się można zasapać. Daniel musiał pozbyć się odzienia wierzchniego, a być może i majtek. Ściągane majty były?
Co?
Majty ściągane?
Nie.
A, jeszcze nie. Obcierka po prostu, o to chodzi.
Obsierka.
A tutaj wodopój. Dla tych, co potrzebują. Panie przewodniku, czy my jesteśmy na panieńskim grzebieniu? Tak, o kurde, to jest ten styl wędrówki. Leciwych dżentelmenów z przystankami. Ja chciałbym iść, chciałbym już na miejscu noclegowym być 16, 17.
O!
Leśka, weź go tu zmolestuj.
Ha. Przepraszam.
<laughs> Będzie trzeba wypikać.
Gdzie? Zobacz, jaka jest brudna. O. O.
<laughs> Ale podkaścik.
O. Mm.
Opowiadaj, opowiadaj, jak się teraz poczuwasz.
No wspaniale, no. Patrzę do góry, liście, zielone liście. Jest cudownie.
<laughs> Idziemy sobie szlakiem, idziemy. Tu jest jakieś gospodarstwo. Podchodzimy, a tu normalnie skrzyneczki. Myślał Daniel, że z piwkami. Ale jest woda.
Woda i makaroniki.
Idziemy podejść, zobaczyć.
Takhle velká.
Woda perliwa.
Na to, jaký je to s tím prcání, tak jako.
Woda. Weszliśmy na górkę, co się Nedvězí nazywa.
Zarąbisty widok.
451 coś i teraz z niej schodzimy. Kupa ludzi na szczyciku sobie małym siedzi, ale widoczek dookoła praktycznie. Schodzimy teraz z tej górki, widoczki są wciąż. Tak lekko troszeczkę bieszczadzko się zrobiło. I co już dzisiaj rano zauważył Daniel, to to, że Gdzie okiem nie spojrzysz, prawie nie ma śladów cywilizacji. O, też przez duże zalesienie tych terenów, ale bardzo przyjemnie w związku z tym dla oka na pewno.
Takie nie Czechy, nie? Bo Czechy wszędzie asfalt leją, a tutaj to taka kurde dzikość trochę, nie?
Jo. Ano, ano, na schle.
Ano.
Proszę bardzo, pitna woda i zabiegi higieniczne. Ależ to jest sportowiec, ależ on się teraz orzeźwia. Wspaniały strumyczek. O, to są sceny gorszące z lekka. To są dla osób pełnoletnich, o mocnych nerwach. Napełniamy zbiorniki.
Jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, bo pół litra jest w butelce.
1,20. Krowa i trochę.
Taki ostatnio widziałem filmik i takiego żulka pokazywali i ile to jest 1 plus 1. Gościu mówi 2, a 0,5 plus 0,5 litr.
<laughs> Patrzcie, tutaj jakiś projekcik z średnioczeskiego kraju. Średnioczeski kraj. Jest wiatka, ławeczki, jest plac zabaw, jest miejsce ogniskowe, jest leśka sikająca, jest basen, tam ławeczki.
Jest basen.
Gdyby tych domów tutaj dookoła nie było.
<laughs> Jakby był las i góry.
O Jezu! Golden Place. O, ale by było. Aha! Ktoś mi ostatnio skomentował, no nie takie ostatnio, jakiś czas temu, że pod jednym z filmów: stary, lubię twoje filmy, lubię to oglądać i widzę, że masz tam w miarę polszczyznę, ale mieszkam na wyspach, po co ty tak na siłę te anglicyzmy wplatasz? Mamy taką piękną naszą polszczyznę.
Patrz, jakie gołębie piękne.
Zgadzam się, zgadzam się, staram się.
Patrz, jakie gołębie. Patrz, jakie nogi mają.
Zgadzam się. Co mają?
Jakie nogi mają, patrz.
O, zrośnięte jakieś dziwne.
Nie, jakie mają te.
Wow.
Widzisz?
No, człopaki.
No.
Gołębie człopaki. Zgadzam się odnośnie polszczyzny, no staram się, ale nie zawsze wychodzi. Jest sobie wiata. Wiatą bym tego nie nazywał, no kurczę, pristresek. Ale niech będzie. Tak to po czesku się zowie. Niech będzie, że wiata. Pod Supí horą jesteśmy na Rozchlednej, czyli na rozdrożu po prostu. Coś tam sobie biega w krzakach, jakiś ptakos. Kos? Być może. A tutaj idzie nasza część załogi. Ta piękniejsza. <laughs> Robię wszystko, żeby tu tego naszego Danielka podtrzymać na duchu.
Chłopina nie robił dystansu jakiegoś mniejszego, bądź no mniejsze robi, mówi, że robi, ale większego przez dłuższy czas.
Nie o to chodzi, jestem po prostu...
I tak go dzisiaj troszkę zajeżdżam, a nie chciałbym.
Nie o to chodzi, jestem po prostu głodny.
O, a przez 3 godziny temu jedliśmy obiad. <laughs> No skończyliśmy o 12.
Jak? O 11. Jest 15:40.
Aha, no to dobre. To jest liczenie już godzin. <laughs> Czy tam minut.
I teraz wszystko rozgrywa się o to, zjemy dzisiaj drugi obiad. Ja jestem za, Paweł jest przeciw, bo Paweł ma taką teorię, że musi być szybko na miejscówce, bo kto się nam zajmie. A ja myślę sobie, co będzie, to będzie.
Co będzie, to będzie.
A obiad zawsze będzie w brzuchu już.
No taki trochę niewdzięczny kawałek. Nie było w ogóle oznakowane odbicie. Ze szlaku poszliśmy za daleko, nie pierwszy dzisiaj raz. Ale jak widzicie, świeżo powycinane drzewa, prawdopodobnie na nich gdzieś tutaj były malowania szlaku. Idziemy próbować. Próbować trzeba. Trzymamy się żółtego. Niby jakaś ścieżka jest. Zobaczymy, czy te malowania gdzieś się zaraz pokażą. Fajnie by było, żeby już nie nadrabiać więcej, bo trochę dzisiaj już dorzuciliśmy sobie nadprogramowo. Ten żółty taki troszeczkę przygodowy, charakteru takiego lekko emocjonującego nabrał ten szlak. Ale patrzcie, co trafiamy na szlaku. Ua! Ależ tutaj są wywietrzliny, czy jak to się tam nazywa. Idziemy, idziemy w dolinkę. Góra dół, góra dół, cały czas coś, a tu takie dziury. Patrzcie, ze skały drzewo, ła, coś pięknego. Kolejny beautiful place, ale taka łączka. Pięknie tu jest, już trochę jesteśmy wypompowani. Jeszcze z kilometr do Dobrzenia. Idziemy. Dobrzeń, czy Dobrzeń? Jakoś tak. Tam jest hospoda czynna od 17. Prawdopodobnie ten człowiek będzie chciał czekać na otwarcie. Ja bym chciał gonić, ale zobaczymy. Konflikt interesów odwieczny. Zobaczymy, co będzie. Emocje jak na grzybach. O, myśleliśmy, że tutaj takie łagodne pogórza, a tu co chwilę takie podejścióweczki.
Dające w kość. Solidnie. <laughs> Dobrze, dobrze, trzeba się trochę zmęczyć. I pieska, i pieska. To też bardzo ważne. Dobro, dobro, mili Państwo, w Dobrzeniu. Bardzo oldschoolowa hospoda na Dobrzeniu u pana Pawliczka. I mają i radegasty, i smażony ser. Królestwo, coś pięknego. Posileni, wypróżnieni, mamy siły na ostatnie 4 kilometry. Przechodzimy pod kamiennym mostkiem. Ależ piękna budowla. I tutaj takie hardkorowe lekko zejście wąwozem pomiędzy skałami. Jest klimacik. Ucha. Skalny mesto. Coś w ten deseń. Trzeba uważać pod liśćmi. Mogą być patyki albo szyszki. Łatwo się pośliznąć, lepiej trzymać kija, a ja tu kręcę dla was, żebyście widzieli wszystkie te wyżłobienia. Przecudne. Pośród lasu i skał gdzieś się znajduje śródleśna polana, na którą zmierzamy i tam chcielibyśmy dzisiaj mieć odpoczynek. Kurczę, 18 dochodzi, cały dzień w drodze. Takie to łażenie na spokojnie z przystankami. Ale spoko, spoko, idziemy. Oby tylko miejsce było wolne. Jak będzie miejsce na ognicho, to już w ogóle wybornie. Nie wiem, czy to się przebija na tej kamerce za tym listowiem urokliwe, wysokie skałki. Takie tutaj rzeźby. Tam pod skałką, sorry za pokazywanie paluchem, jest kolejne okopcone miejsce ogniskowe. Jest grill, są ławeczki. Bardzo potężnie jest to zorganizowane. Tu jest miejsce, które prawdopodobnie wybierzemy, ale jeszcze dyskutujemy na ognicho. Drewna jest tu przygotowanego w bród, także dzisiaj Daniel spełni swoje ambicje o dużym ognisku. Zaraz zobaczymy, co jest tam, ale tam jest z kolei źródełko, już nastawiłem miskę psa. A zresztą wam pokażę, chodźcie zobaczyć, jak jest pięknie. Chodź, chodź Lesinka. Chodźcie zobaczyć, bo jest naprawdę od wyboru do koloru. 3 miejscówki ogniskowe na przestrzeni 100 metrów. Tutaj jedyny minus, że już tu wychodzę na tą polankę i wieje wiatr. Tu wam pokażę, jak jest zorganizowane źródełko. O, już pięknie napełniło miskę. Napełniło michę w ciągu... Poczekaj, Lesia, poczekaj. W ciągu 3 minut. Mało wydajne, ale jest. Ale jest, zaraz dam pieskowi. Poczekaj, poczekaj. Masz tu się proszę napij.
A tu idziemy, wam pokażę. Fajna przestrzeń tutaj na duże plusy i a szczególnie bezwietrzną pogodę. Taka urokliwa jakby dolinka schodząca. Coś pięknego. Jest tu miejsce ogniskowe. Opału jest w bród. Przygotowanego, pociętego i już takiego zmurszałego, starego. Ale tylko się cieszyć. I taka mikroławeczka, ale tam trochę wypłaszczenia pod namioty i zastanawiamy się. Ale tu nas wywieje i siedzenie tu przy ognisku nie będzie niczym przyjemnym, może tak to powiem, ale krajobrazowo i może jakieś gwiazdy, chociaż jak widzicie sami się chmurzy. Zmiana decyzji, są trzy miejsca ogniskowe do wyboru, trzy miejsca biwakowe. Zmieniliśmy decyzję ze względu na to, że przy poprzednim miejscu ogniskowym dostrzegliśmy krzyże. Na krzyżach jest napisane, że spoczywa tam założyciel osady, bo była tu osada. Niestety też z tej tablicy informacyjnej wynika, że te rzeczy, które wam tam chyba kręciłem wcześniej, to totem. Być może jest to jakiś kult. Trochę zaczęliśmy sobie wkręcać tak zwanych krzywych faz, jak to młodzież mówi, i zmieniliśmy tą lokalizację, żeby być troszeczkę oddaleni od tej osady, ale to jest raptem <laughs> 50-100 metrów od nas i przenieśliśmy się znowu pod skały. Szybko rozbiłem namiot. Tak to wygląda. Ja pod skałą bezpośrednio, Daniel chyba tutaj znowu po kowbojsku już rozpalił ogienek. Patrzcie, jak tu jest poorganizowane. Tu klocki do siedzenia dla większej liczby osób. Tu niestety rozlana woda, którą tak pieczołowicie zbieraliśmy. Ogienek jest, nawet są grille, jakieś wiaderko, nawet worki na śmieci ktoś zostawił, tam chyba nawet jakaś przyprawa. No sporo tu jakichś pajęczaków i innych takich rzeczy. Tam jest jeszcze jakaś tabliczka, idę przeczytać, o co tu chodzi. Jak widzicie, tutaj taka rzeźbo, rysuneczek. Są tu jakieś magiczne moce, takie miejsce trochę, no powiedz sam. Miejsce takie trochę magiczne, tam w skałach coś cały czas.
Tak jakby ktoś wyglądał i się patrzył na nas.
Tak, tak, no z tych dziur.
<laughs>
Chociaż ciepło od ogienka tyle. No i praktycznie nie wieje, no mało wieje w tym. Szkoda, że te iskry lecą na namiot. To też nieprzemyślane. Ajajaj, ajajaj. Idę czytać tę tabliczkę, co tu się dzieje, bo tu kurde odkrywamy miejsce z bardzo mocną historią. Na początku XX wieku istniała tu osada. Ludzie mieli tutaj wodę, no i na tej tablicy jest tam taki trochę przykaz. Zachowajcie ciszę, ku pamięci, czujcie się tu swobodnie, dobrze, ale też pamiętajcie o istniejącym tu życiu, o istniejącej tutaj niegdyś osadzie.
Tak trochę nas to wybiło z tropu pewności siebie biwaczku dzisiejszego, ale będziemy oczywiście respektować i szanować to miejsce. Dobra, w skrócie po czesku, z tego co zrozumieliśmy, to no podziękujesz skale, że schroniła cię przed deszczem, podziękujesz przyrodzie, że odkryła przed tobą swoje piękno, no i docenisz to miejsce, aż pójdziesz sobie stąd, to zostaw tu porządek i chyba przygotuj drewno. I tu jest jakieś Bile skaly TO Praha, jakiś oddział z Pragi, pewnie opiekunów tego miejsca. Może tak być. Miejscówka bardzo fajna, klimatyczna, ale nie powiem. <laughs> Trochę nasza pewność siebie lekko upadła. A teraz, kochani, troszeczkę smutków, ale i nowości, radosnych nowości z wnętrza namiotu. Proszę bardzo, smutek jest taki, że wczoraj odkryłem, że karimatka ma gdzieś dziurę, przepuszcza, no i nie spałem na niej, tylko na tej. Komfort, tak zwany R-value, jest tutaj znacznie gorsze i czułem troszkę chłodu od ziemi, na pewno gorzej niż w tym, no ale ten flaczał, no i na tym sobie Lesia spała. Do końca nie sflaczał, było tam trochę powietrza i na pewno jej było przyjemnie. Ona zresztą ma śpiworek i swój ciuszek. Na końcu jeszcze ją kurtką nakrywam, więc git. A z plusów i radosnych wiadomości, proszę bardzo, to nie jest żadna reklama, nie chciałem pokazywać marki, ale pokazałem, trudno. Patrzcie, puchowe botki do spania, jest jedna, tu jest druga w środku i wczoraj to taką robotę zrobiło dla takiego zmarzlucha jak ja. W stopy zawsze jest mi zimno nad ranem, więc tym razem nie zmarzłem w końcu, mimo że między 2 a 4 stopnie nad ranem wczoraj było. Super to dało radę i dzisiaj mam zamiar to powtórzyć. Polecam każdemu, jak marzniecie w stopy. Ja ostatnio już doszedłem do takiej desperacji, że po 3 pary skarpet na noc ubierałem do śpiwora. A to botki puchowe dają bardzo radę. I raport sytuacyjny numer 167. Troszeczkę nam tutaj iskry lecą i bałem się o namiot. No co prawda to Chińczyk, no ale szanuję rzeczy, jakie mam, tym bardziej, że kosztował coś, nie pamiętam, między 1000 a 1200. A tutaj mam taką podłogę lipną, niby pod namiot, zbędną niby wziąłem, ale w tym momencie okazuje się niezbędna. Przywiązałem ją tutaj do dachu, niech sobie wisi i wszystkie te, patrzcie, jakieś małe drobiny z ogniska, niech one sobie tutaj wędrują, a nie bezpośrednio na tropik namiotu. A tutaj Daniel będzie spał razem ze swoją księżniczką, która już opatulona puchóweczką.
Po kowbojsku oczywiście.
Grzeje się wedle ognia.
Po kowbojsku.
Chyba ten prawdopodobnie dwuodcinkowy wypad zatytułujemy Jaskiniowcy i kowboje w czeskich lasach. Ależ to jest piękny wypadzik. Jakieś już trochę takie nostalgiczne uczucia się pojawiają, że już ten do końca się zbliża nasz wypadzik króciutki, nie?
U mnie nie. Nie.
Ty już do domu, już wyzwania tam, już jutro wracamy. Okazało się, że zamiast 18 na jutro mamy tylko 13.
I jestem teraz taki happy, bo myślałem, że rano będzie trzeba tak popierdyczać do tego samochodu, a tu 12.
No, że szybciej. Chłop już jest poważny, już teraz dziecko malutkie, to teraz kurczaczki musi, wiecie, szybko, szybko się meldować w domu.
Jo. Jo.
Znam ten stan, jak kurczę wyjeżdżałem w góry o 3, 4 nad ranem, żeby jak najszybciej wrócić, pomagać, no wiadomo, obowiązki.
Dokładnie. Mam ten stan.
Jakoś tak kurczę tajemnicze jest to miejsce, powiem wam szczerze. Gdzieś tam ten totem stąd widoczny, przepraszam za palucha, 50 metrów ten krzyż, a od nas jakieś 70 metrów te groby. O, takie miejsce trochę przywołujące lekkie ciary. Zobaczymy, zobaczymy, co tu się będzie działo.
Czary mary, ja mam ciary.
Kokorzyński podcast, nie? Zastanawiamy się, drodzy widzowie, nad tym, czy spacer po lesie bez noża to wciąż bushcraft, czy to już nie jest bushcraft? Nie wzięliśmy tu noża, ani...
Znaczy ja mam taki kuchenny.
Aha.
Taki ten...
No, rozumiem. Z wkładką plastikową, nie?
Tak.
Ja z kolei chyba nie wziąłem i lecimy bez noża, ani bez piłki. Czy to wciąż jest bushcraft? I tak samo się zastanawiamy, ty przed chwilą stwierdziłeś, że to nie jest bushcraft, bo śpimy na przygotowanym przez kogoś miejscu, to nie jest bushcraft. Gdzie niektórzy sam spacer po lesie uznają za bushcraft, a skoro my śpimy w lesie pod skałą, generalnie to wiadomo, że można to spłycić, czy też sfiniszować, sfinalizować jakoś określeniem, że bushcraft to jest praktycznie to, co kto sobie wymyśli i nazwie, nie? Generalnie chodzi o szeroko pojęty kontakt z naturą, z przyrodą, a tutaj czerpiemy od dwóch dni nocy.
No ale nie, no mi się wydaje, że bushcraft to batonujesz drewno, krzesiwem rozpalasz ognisko.
To są tylko narzędzia, nie? To są tylko narzędzia.
No ale ja tak sobie myślę, nie? Że masz czapkę z tym takim miejscem na naszywkę, masz spodnie moro, takie rzeczy bardziej, nie?
<laughs> Ale to są tylko i wyłącznie narzędzia, których sobie możesz użyć.
No nie, ale to są też czynności, które wykonujesz, nie?
No ale
Organizujesz sobie miejsce, organizujesz sobie drewno.
rozpaliłeś ognisko, też jest jakiś rodzaj umiejętności. Co prawda mega sucho i wystarczy zapalniczkę przyłożyć do cienkich gałązek czy igliwia i dzieje się, nie?
No tak.
Ale z drugiej strony, no kurde, nie wiem, czy jest w ogóle sens się zastanawiać nad definicją bushcraftu, bo to już było mielone na wielu kanałach. Ale tak się zastanawiamy, czy mi z samym ogniskiem i z tym spacerem i z tym spaniem tutaj, czy my się w to wpisujemy. Nawet nie pod kątem nazywania tego na filmikach bushcraftem, nie?
Fajne biwaczki, fajnie spędzony czas i po prostu.
Nie, ja bym użył tu polskiego określenia taka turystyka, nie?
Turystyka piesza połączona z biwakowaniem.
No, turystyka piesza, no. No i jakby ona się łączy z tym biwaczkiem, no bo często nie ma gdzie tam się przespać. Tam gdzie staniesz, no i tyle, nie?
No, a że super się złożyło, że akurat dystansik poszedł dzisiaj całkiem ładny i w związku z tym doszliśmy do miejsca, które jest zorganizowane na palenie ognicha. Tu jakaś ekipa z Pragi się zajmuje tym miejscem, wszystko poorganizowane.
Tak? A skąd wiesz, że to z Pragi?
Tak, no tutaj z tej tabliczki czytałem przed momentem.
Aha.
Bile skały to się nazywa, Białe Skały.
Czyli pewnie jacyś studenci tu sobie przyjeżdżają i czy coś i to ogarniają, albo jakaś po prostu szajka turystyczna, bushcraftowo-czeska.
Tak, tak. No i znowu to słowo, bushcraft, nie?
No specjalnie go użyłem.
A teraz trochę zmienię temat. Brzmi to trochę, jakby to miał jakiś scenariusz, ale lecimy tak od czapy trochę. Co sądzisz o wątłej konstrukcji materacy Thermaresta, panie kolego? <laughs>
Znaczy ja jestem żywym przykładem na to, że materace Thermaresta są dobre. No i ja nie wiem, wszystkim moim znajomym te bąble wyszły, a ja mam, w ogóle go nie szanuję, jadę z nim równo i naprawdę przeżył. Myślę, że mogę powiedzieć, że przeżył w terenie na pewno, chyba nie przesadzę, jak powiem, między 40 a 50 noclegów. I mi się z nim nic nie dzieje, nie? No to chyba, no nie wiem jak ktoś często jeździ, nie? No, ale używałem go na przykład 14, 15 dni z rzędu, go raz używałem, nic się z nim nie stało. Aha, no i nie biorę go, jak jadę z psem, nie? Jak jadę z psem, to mam taką Wolvena starą matę i ona mi też świetnie służy. Jak jadę z psem, to biorę tego Wolvena, żeby jakby tam pies mi tymi pazurami nie przebił tego Thermaresta, ale, no czyli go trochę oszczędzam, ale... No ale poza tym, no to uważam, że jest super, no i ma wieczystą gwarancję, no jest drogi, nie?
No i właśnie, to już też coś o tym właśnie gadaliśmy, że ta wieczysta gwarancja z jednej strony super rzecz, ale jak idziesz w szlak długodystansowy albo chociaż przygodę 3-4-dniową i planujesz biwaki co noc, no to nieodzowne jest to, że musisz mieć na czym spać, nie?
Czyli jak go masz, to jesteś prosem, to kolejny plus. <laughs> No wiadomo. No ale to jest jasne, Paweł.
Nie będziesz dźwigać dodatkowej karimaty składanej.
I ta gwarancja ci nic nie da tak naprawdę, bo jak ci gdzieś pęknie albo się spompuje, no to co ci z tej gwarancji, jak ty nie będziesz miał gdzie spać, nie?
No właśnie. Jo. Powiedziałem jo, jakbym chciał się przymilić jakimś kaszubiakom.
Jo. Kociebie górą. No ale tak naprawdę, no jeśli byśmy mieli patrzeć na to, no to tylko karimata jest bezawaryjna, no i wtedy by trzeba było chodzić z karimatą, no ja nie lubię, a jak ktoś lubi, to polecam.
No, ale też tak nie izoluje, nie?
Nie izoluje, jest twarda, no ale są tacy ludzie, że im to jakby starcza, więc jeżeli komuś to starcza,
Ja lubię, ale karimatka składana jest super na lato, no nie?
na lato, no.
Lato, wiosna, jesień.
Ale dla mnie nawet na lato jest po prostu, wolę materacyk, no bo jest po prostu mięciutko, nie? Stare kości, ja mam 40, kurde, 1 lat.
O, ale tutaj się uzewnętrzniłeś.
Patrz, i tu słychać ptaki, nie? Wczoraj przyszliśmy na tą miejscówkę też pod skałą. Była kompletna cisza. Wiatr 1 metr na sekundę albo w ogóle. Cisza zupełna. Ani wiatru nie słychać, ani ptaków nie było słychać. Dopiero gdzieś koło tam 4 rano, nie? Się odezwały. Ale cię zaciekawiłem tematem.
O, ptaki.
To kolorowych snów, Daniel, cześć.
Dziękuję.
Trochę czerstwe, nie? I co? I obóz zwinięty. Kolejny dzień, trzeci i ostatni naszej wędrówki po czeskich lasach, po Kokorzyńsku. Jak tam, Daniel, twoja opinia noclegowa? Noc niespokojna mocno, co?
Bardzo fajnie tutaj jest.
Troszkę echo się tu niesie, a z drugiej strony tych ścian, bilych skał, chodziły sobie jakieś żyjątka, nie wiem, czy to szynszyle.
Takie jakby szynszyle, no.
<laughs> Śmialiśmy się, że małpy, czy to kuny leśne. A jak poświeciło się im, to widać było oczka, więc nie stresowaliśmy, za to one nas stresowały. Cały czas tu chodząc, gdzieś pewnie tutaj w tych norkach sobie mają swoje kryjówki. Po listowiu tym łaziły, szperały. Ciężko było zasnąć. Długo palił się ogienek, bo drewno bukowe jest mocno wydajne. Żegnamy się z tymi pięknymi okolicami. Wczoraj tędy też kawałek musieliśmy dojść na to miejsce biwakowe. Cudownie tu jest. Cudownie. Daniel szczęśliwy. Wspaniałe dwa noclegi we wspaniałym terenie. Już się porywam na podsumowanie, ale warto, warto tu się wybrać, pozwiedzać, zobaczyć troszkę świata pięknego i cudownych miejsc. Ja nie kojarzę w Polsce legalnych miejsc na ogniska i biwaki pod skałą. A tutaj jest to możliwe. Powinno być to widać na kamerce. Patrzcie. Oczy, otwór, tam na górze kolejne. Normalne twarze, skały olbrzymów. A jeszcze tu na lewo z większym rozstawem gałek ocznych też.
Niezła sielanka, co? Panie kolego?
Pięknie.
Sielaneczka.
Słoneczko, pogodę w ogóle jaką tu trafiliśmy. Fajnie, już idziemy do samochodu.
Trochę.
Jeszcze 5 kilo, ale fajny wypadzik. Takie podsumowanie. W ogóle fajne te tereny, polecam. Idzie się nachodzić, niby niewysokie górki, ale naprawdę idzie tu się nachodzić. Są fajne miejsca na biwaczki. Jeżeli ktoś lubi jakiś wypoczynek w outdoorze. Ale też myślę, że spokojnie tu ktoś, kto by chciał na przykład sobie przyjechać z dziećmi, jakieś pensjonaciki, takie rzeczy też znajdzie, nie?
Tak. Hospody. Jasne.
Czechy w ogóle nie wiem. Stwierdziliśmy z Pawłem, że
Na pewno tu idziemy?
my jesteśmy fanami tutaj czeskiej ziemi. Wiadomo, Polska ponad wszystko, ale Czechy też są ok.
Do wycięcia.
Dobre jedzenie, dobre piwko, też nie alko. Czego więcej chcieć? No, mili ludzie chyba i tacy, stwierdziliśmy wczoraj, że to są jacyś tacy, że oni są jacyś pacyfistyczni, czy jakby to nazwać, pokojowi tacy, no.
Pokojowi.
Chyba trochę bardziej niż Polacy, nie? Ale Polacy też są fajni, bo tacy są bardziej łubu-dubu. <laughs>
<laughs> Mógłbyś jeszcze raz zagrać?
Łubu-dubu.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. I weszliśmy już na czerwony szlak do Duby prowadzący. I to prawdopodobnie jest ostatni nasz kontakt ze skałkami na tym wypadzie. Jest tych formacji skalnych, piaskowców, zlepieńców, margli. Troszeczkę tutaj. Bardzo okazałych formacji. Kochani, dziękujemy Wam za współuczestnictwo, za oglądanie tej dwuodcinkowej przygody z Kokořínska i okolic.
Epopei.
Skałki, czeskie lasy, piękne biwaczki pod skałami, jaskiniowcy i kowboje. Było bardzo kozacko. Polecamy i zapraszamy. Kolejne odcineczki na LabTrekking.
Uuu.
Cześć!
Ale to było głupie te moje uuu. Weź to wytnij.
Było, no ale...